Halo, halo, siemano, to znowu ja. Dziś jest nadal jedenastego lipca dwa tysiące dwudziestego roku, jest godzina trzecia i kontynuujemy sobie granie w Assassin's Creed Origins. Jesteśmy tu, gdzie jesteśmy, czyli tam, gdzie byliśmy i tutaj mamy skarb, który chcieliśmy sobie odebrać jeszcze w poprzednim odcinku. Ech. Co się kurwa? O, dzikusy mnie napierdalają. Z, kurwa z tego. Z, z kurwa krzaków wyleźli. Dobra, zajebiście tu.
Wow.
Wow, no mówię ci. Tu jeszcze coś tu widziałem, jakiś skarb? O, kolejny skarb. Czasem te skarby, one nie są wszystkie pokazane no, na, na mapie elegancko. Ty, ale w ogóle widzę, że chyba ten wielbłąd to taki wolniejszy niż koń.
Bededuk ani khayet.
Tak mi się wydaje.
Wow.
Słuchajcie, chuja tam coś, tam coś.
Nik eni sejeriet.
O, to kurwa taki nie kryształ to się nie opłaca. Zazwyczaj. Jedyne satysfakcjonujące przedmioty to są te. To są no, e, złote i powiem wam szczerze, że nie wiem, chyba na początku tylko gry miałem jakiś, jakiś ten, jakiś e, niebieski, tak jak musiałem do, mieć pierwszą, pierwszą broń jakąkolwiek, a później to miałem e, złoty przez cały czas i czasem się trafiło, że miałem fioletowy chyba dwa razy czy trzy. Gdzie jest kurwa was przywódca? Jak was zajebie, to pewnie się kurwa pojawi, co? Chodźcie tu chuje. O chuju, zajebali mi tego. Mojego wielbłąda. Gdzie ten kutas? Wyłaź tu skurwysynu, bo ci dzieci zajebie. Sam się tego prosiłeś, kurwa. Gdzie ty kurwa jesteś? To jesteś ty? Został właśnie w czapę. Gdzie jesteś kurwo? Ty, gdzieś tu siedzi jebany. A tutaj grubas jest, dobra. A tu co? A tu ten, prezent. Kurwa, poddałeś się. Zero woli walki. Zero woli walki, legowisko krokodyla. Jeżeli nie masz wal- woli walki, to pewnie umrzesz. Po co to zrobiłem? Kurwa, nie mogłeś już skoczyć na mostek? O, łangszak. Ty, ale chujowo zrobione, ty, zaraz mu się poprzekrwiało. Panie, kto panu to tak spierdolił, ty?
Dobra, odkryłem mu to. Dobra, o! Uuu. Teraz pytanie, o kurwa ty. O Jezusiu, co tu się dzieje, ty? To jakaś świątynia tego sopka jebanego. <clears throat> No wielbłąd zanim tutaj dojdzie i wykmini, jak kurwa przejść stamtąd tutaj, to my już przejdziemy sobie do tej świątyni jakiejś, czy nie wiem, co to jest. Dobra, dojechał.
Whoa.
Domyślił się. O tyle dobrze wysoki jest i nie zanurza mnie, mojej postaci w wodzie. Jakby to miało jakieś znaczenie dla mnie. Jakiś garnizonek? Czy to jest garnizon przestępców, czy to jest garnizon żołnierzy? Jeżeli na ujściu Nilu jest kurwa garnizon przestępców, to kurwa ja nie wiem, co to są za, za ludzie żołnierze tutaj, ty. Wyglądają na przestępców. Dobra, jebać. Idziemy najebać tym.
Hey! Ah, they will attack on sight here.
Rip you to shreds!
Nie wyszło to, co chciałem.
Whoa.
Kurwa, co jest z tym skręcaniem? Jezu, gościu, ale, się, ale uniknąłeś śmierci, nie po prostu. Prawie ci głowę urwało. Hej, hej, no.
Hang on.
Huh?
Damn it, where?
Going to kill you!
Co ty robisz? Bajo. Nie wiem, czy dobrym pomysłem był ten teraz odcinek nagrywania. W sensie trochę mnie zmuliło. O kurwa, nie w tego downie jebany. Nawet ci w tamtą stronę nie jesteś obrócony.
Don't keep threatening me!
Nawet nie wiem, kurwa, obrócony w tamtą stronę. Dobra, chuju, mi się nie chce z tobą bawić.
Die, you worm!
Kurwa, kolejny starszą przylaz.
Wait a minute.
Wait a minute. Kurwa, no co jest z tym shiftem pierdolonym? Dobra, chuj ci w dupę, gro. Zwykłego, mocnego ataku nie mogę zrobić. Oczywiście, kurwa. No, dwudziesty siódmy odcinek Assassin's Creed ten Syndicate i, i jest roszczenie wpierdolone. Ciekaw jestem za co. <clears throat> Znowu puściłem jakiś odcinek, ten, jakiś, jak, jakiś kawałek muzyki, kurwa. Ogólnie się jebłem, bo zacząłem przesyłać Syndicate'a zamiast e, Rogue'a i teraz kurwa jest nie, nie po kolei, ale już mówię, dobra, prześlę to całe i dopiero później Rogue'a zacznę przesyłać. A wstawienie i tak pewnie będę wstawiał normalnie, tak jak powinno być.
Właśnie znalazłem, że tutaj widzę, że są jakieś kurwa przynęty. Jakby to jeszcze mi zależało w sumie, teraz już mi tak na pieniądze trochę średnio. Ta, na przykład mogę to spalić, tam się dostać? Chuja. Jak tam wejść, ty? A, no kurwa ślepy, no. Albo głupi. Okej, kurwa, wpadłem i co? I tutaj na górze mi świeci, że wszystko zajebiście jest na górze, a, <clears throat> a ja tego znaleźć nie mogę. Dobra, jebać to. Dobra. Widzę, że coś tutaj jest jeszcze, więc płyńmy dalej. Sprawdźmy, co tu jest. Co nam pod woda powie. Ryby. I wypływanko. No i super. Znajdź zaginionego robotnika. <clears throat> Czy możesz mi w spokoju zostawić, dziadu pierdolony? Dziękuję. Okej. Co to za miasto jest? Przydałoby się tu sko- O. Co kurwa? Chuju. Spokój. A człowiek wcześniej spędzał czas, żeby kurwa popolować na te draństwa, żeby mieć kurwa skórę. A teraz to nie mam na co wydawać tych wszystkich kurwa resursów, bo nie mam jakichś kryształów pierdolonych. Bo bajek musi sobie przyozdobić, nie może mieć normalnie jak facet kurwa zrobione funkcjonalnie, tylko musi mieć skórą jakąś dojebane. Co to się... Aha, no tak, świeci się przecież ta <laughs> misja, do której biegnę. Ogólnie w Odysei też są polowania na zwierzęta, ale trochę inaczej zrobione. Chyba mi się bardziej podoba tam. Takie. W sensie są zwykłe zwierzęta, ale są też takie super zwierzęta, nie? Wow. Ta sama zasada, widzę, że... Da. Na tej samej zasadzie... O kurwa, czterdziesty czwarty sugerowany. No to zagwozdka. <clears throat> O kurwa, błotem mnie jebany chce jechać.
Kurwa, ale mi jebnął. Kurwa, ty. Powiem wam, że ma takie dojebane te spele trochę. Muszę bardziej uważać. Kurwa, to się wpierdalam w nie sam, nie? On nawet nie musi zbyt dużo robić. O, jego super ziomki się pojawiły. Ty, no tak, ale jak tutaj będę miał takich przeciwników, to tak chujowo. Chyba że on sobie sam ich zabija, zacznę. O, no właśnie, dojebały mnie teraz jego ziomki. O, i umarłem sobie. O, prawie umarłem. Jeszcze nie, ale już blisko jest. No powiem wam, że to będzie trochę cięższe z uwagi właśnie na ten poziom nasz. O kurwa. Pod ostrzy goście się wpierdoliłem. No, no i chuj. Ty, nie spodziewałem się, że to będzie na czterdziesty czwarty. Nie wiem, czy czekać, czy spróbować jeszcze raz. W sumie nie był jakiś, to znaczy... Spróbujmy jeszcze raz. To nie było jakoś takie hardkorowo trudne, nie? On tam dostawał, tylko że po prostu... Tak jak ja, w sensie nie, nie przystosowany do jak ataków jest. Się już kurwa, dziadu jebany, ty. Muszę cię zabić. Jesteś bogiem, który zasługujesz na śmierć. No właśnie.
A, nie mam już amunicji, dobra. Kurwa, dobra, biegłem już tak. Co wzywa sobie kogoś i tak. Tutaj da się zrobić taki patent właśnie, że da się go ostrzem szybko zajebać, jeszcze da się rzucić i jednego zabić. O. No właśnie, i tak upadają sobie tutaj teraz. Tamta babeczka, ona wtedy promieniami strzelała, tego, tego nie robiła takiego, tej akcji, co on tutaj takim błotem. Kur, kurwa, bóg błota normalnie. Chujstwa te gówna. Kurwa, nie udało się. Jebnął mnie teraz, bo... Dobra, bo tu się nie mogę skupiać tylko na zbieraniu i bieganiu w tej wiatce. Trzeba jednak coś tutaj walić trochę. Zresztą on takie skille używa cały czas, to, to przejebane trochę. Co gościu zespawnował? No właśnie. To jest dobre w tym shotgunie, że właśnie powala ich, ty. O kurwa to. O kurwa, ty, co się stało? O ty chuju. O ty kurwa, strzałami jebany walił. I tak go niczym nie dupnę, więc...
Swoich ponapierdalam. Dzięki byku za hapeki. Dobra. Sorry, że tak słabo gadam, bo się skupiam oczywiście. Cały czas pierdoli, że mogę i jakieś takie rzeczy, ale to głupoty gadam, mnie się nie założy. Kurwa, podnieść chciałem ją. Gdzie to gówno poszło? Kurwa, ci to Boga nie widzą tutaj, ty? Znowu z lap tych lapsów wziął ogarnął. Właśnie, może ich zajebie tym. Koktajlem Mołotowa, ty. Masz to. O ty kurwa, ten to jak mi jebnie, to będzie po mnie. <clears throat> Najpierw jego przydupasa małego. Ty, co to był za w ogóle jakiś kurwa zjebany ten... Zjebany unik mi zrobiła postać. Kurwa, uniknąłem. O ty szmato. Dobra. Gnój mnie chciał tutaj do, dojechać, ale nie udało się. Ja będę napierdalał lewo i prawo. Kurwa, prawo. Ja pierdolę, jebno mi. Jak ty mnie jebnie, to jest prawie koniec, ty. Powiem wam, że ten łuczek jest zajebisty, bo on mnie leczy od razu. Kurwa.
Dobra, to jest akurat luzik. Bo tym to mi gówno robi. Dobra, tutaj tym setem może napierdalać, to akurat mi to w tym momencie akurat żyje. Ja nie wiem, czemu ja dostaję przed, przed tym, jak on tym strzeli, to czemu dostaję jakieś hita jeszcze. Od czegoś, nie wiem od czego nawet. Zdjęcie. No i sobie zabiliśmy bossa. O trzy levele większego niż my. Czyli czterdziesty trzeci, czterdziesty czwarty. tysiąc expa, zawsze na propsie. O, dostaliśmy miecz zwykły. Kurwa, lipa, ty. Dostaliśmy drugi raz, drugi raz taki miecz, ty. Ale gówno. Już myślałem, że chociaż coś będziemy mieli, a to to samo jest. Miecz duat. Jaka to jest różnica? O! Dobra. Szansa na trafienie krytyczne, mnożnik kombinacji. Szansa na, na trafienie krytyczne jest o wiele większa. Dusza do domu. Dobra. To lepszy jest. Czekajcie, schowamy to, schowamy to. Tą włócznię schowamy. Ma po prostu lepsze te, lepsze mnożniki. Znaczy mnożniki. E, nie mnożniki, wiecie, o co mi chodzi. Ma lepsze te, jak to się nazywa, atrybuty, tak, czy coś. No kurwa, to jako tu płytko jest. Się zastanawiam, z której strony zaraz mi tu przypłynie jakiś imbecyl, żeby mi zajebać łódką, łódką w łeb. Się rozglądam i żaden nie chce podpłynąć. O, może coś tu jest, ty, skoro każe mi nurkować. No, o, patrzcie, już się zjawia, kurwa, bohater. Na białym, na białej łodzi.
سمع ختم صدري تحدي
Siema, siema, daj, daj.
The gods love a generous soul.
Dokładnie.
يمنتية شروتية بعد كوياك
Dobra, Generous Soul. Mamy Herkeleon. Jakoś tak grecko brzmi.
تعايت هيريت بعيت
Nie wiem, ma, ma, nie masz kurwa łódki, sorry ziomeczku.
إريه يم أنجو.
Dobra.
اوه باكيت
Mano, Taraksen.
Chcemy coś jeszcze?
براتن.
Jakieś kupno, sprzedaż, coś tam. Kupię, sprzedam, wymienię.
Na pewno chcemy zrobić tą synchronizację.
Hobby nit.
Dajcie mi policzyć. Teraz robię to. Pewnie nie zrobię tego po części. Jutro zajmę się renderowaniem, żeby mieć więcej miejsca, żeby mieć w ogóle miejsca na to. Bo teraz ile poleciało? Mniej więcej zacząłem o dwudziestej, której? dwudziestej pierwszej? To będzie dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć. No to jest kurwa sto giga poleciało. Nie wiem, czy ten odcinek jeszcze kurwa w ogóle się nagrywa. Mógł być upierdolony w którymś momencie. Pewnie jest z trzydzieści giga kurwa jeszcze dostępnego, także muszę przy, przy ten, muszę trochę przy... Chcę zrobić na pewno tak. Nie wiem, wstać może rano. W sumie jest nowe zadanie. Wstać rano po to, kurwa, trzech szczekaczy ty. Yy, po to, żeby renderować jak najwięcej i zrenderować yy, wszystkie te, wszystkie kurwa filmy na tamtym dysku. Bo to tylko zostało Origin teraz. To będzie, licząc pół godziny, to będzie, no kurwa, parę godzin mi to zajmie łącznie. Najgorsze to jest to, że nie mogę odpalić renderowania przez ten, przez noc jakiegoś takiego porządnego, żeby mi się renderowało.
Τίνα εαυτόν φων, φωνήσαστε βούλητε. Τι.
Chyba że, nie wiem, chyba że zaraz znajdę jakiś program, który jest kurwa przyzwoity, bo ja ten co miałem, co mam, to on jest przydatny, ale nie do kurwa... Nie wiem dlaczego, ale on bardzo długo się ładuje, żeby w ogóle program go wczytał. I strasznie RAM kurwa żre, bo to wszystko jest na pamięci. O kurwa to. Czy RAM? No tak, no pamięć zapycha po prostu mocno. I nie da się modyfikować na przykład dźwięku, że w filmie nie widać, nie widać dźwięku na filmie, dlatego że po prostu e, pokazuje tak jakby po prostu mówi, że dopiero po edycji e, on tam wczytuje się ten, wczytuje się jakaś tam dźwięk czy coś, nie wiem jak to działa. Chujowo działa tak czy siak. No. Także ja swoim filmem tym nie będę robił, nie wiem, wezmę, może znajdę jakiś... Tylko żeby mi renderowało, ja nie muszę edytować nic tam nawet na tych filmach. Nawet jakbym nie musiał edytować, to by było lepiej. Okej. Drabinką. Kurwa.
Okej, pięć minut zostało. Wiecie co, z uwagi na to, że się trochę zlękłem tego, że może nie być, w ogóle kurwa słoma w słojach, nie? Że może nie być, no, że może przestało mi działać nagrywanie i też może trochę dlatego, że jestem zmęczony, a jeszcze chcę przynajmniej spróbować zobaczyć, co to tam, czy może jakiś program będzie, żeby nawet na jutro mieć <clears throat> to ten, to po prostu skończę na teraz, wiecie?
Welcome. Can I help you? Hmm. Mm-hmm. All right. Sold. Pleasure doing.
I chyba w sumie bez zbędnego pierdolenia, także do następnego siemano.